Mówi się, że nigdy nie przegrał żadnego pojedynku, że był polskim Achillesem, wzorem siły i honoru. Ale co jeśli powiem wam, że największy dowód swojej legendy dał nie w zwycięstwie, a w swojej jedynej, ostatecznej klęsce? Jak człowiek, którego imię stało się w Polsce synonimem niezawodności, zginął w niewoli, opuszczony przez króla na polu bitwy? W tym filmie poznacie historię Zawiszy Czarnego, jakiej nie znacie ze szkoły. Odkryjemy, jak chłopak z niewielkiej wioski stał się międzynarodową gwiazdą, postrachem turniejowych aren i co tak naprawdę wydarzyło się nad Dunajem w dniu, w którym jego śmiertelne ciało poległo, ale narodziła się nieśmiertelna legenda. Zanim na jego widok drżeli najwięksi rycerze Europy, był po prostu Zawiszą z Garbowa, potomkiem rodu szlacheckiego, który nie należał do najpotężniejszych w królestwie. Urodził się w świecie, gdzie jedyną drogą do wybicia się dla młodego szlachcica był miecz i twardy charakter. Początek XV wieku to czas nieustannych wojen i politycznych intryg. Europa była kontynentem, gdzie siła i honor stanowiły najcenniejszą walutę, a Polska rządzona przez Władysława Jagiełłę musiała tę siłę demonstrować każdego dnia. Od północy zagrażał jej Zakon Krzyżacki, potęga militarna i propagandowa, która nieustannie oczerniała Polskę na dworach całej Europy. Zawisza od najmłodszych lat rozumiał, że walka toczy się nie tylko na polu bitwy, ale także o reputację. Szybko udowodnił, że jest mistrzem w obu tych dziedzinach. Jego niezwykła siła fizyczna połączona z charyzmą i zmysłem dyplomatycznym sprawiły, że jego kariera nabrała tempa. Służył wiernie nie tylko polskiemu królowi, ale zyskał też zaufanie Zygmunta Luksemburskiego, władcy Węgier, Niemiec i późniejszego cesarza rzymskiego. To było absolutnie wyjątkowe. W czasach, gdy lojalność była towarem deficytowym, Zawisza cieszył się zaufaniem dwóch potężnych, często rywalizujących ze sobą monarchów. Był Polakiem, ale jego sława przekraczała granice, a jego imię stało się międzynarodową marką. Marką jakości, honoru i absolutnej niezawodności. Jego talent do walki o dobre imię Polski objawił się w pełni podczas Soboru w Konstancji w 1415 roku. Było to jedno z najważniejszych wydarzeń dyplomatycznych epoki, a delegacja krzyżacka przybyła tam z jednym celem – przedstawić Polaków jako dzikich pogan, sprzymierzonych z barbarzyńcami. Wtedy właśnie Zawisza, jako członek polskiej delegacji, pokazał swoją drugą twarz. Nie tylko brał udział w dysputach, ale zrobił to, co umiał najlepiej – rzucił wyzwanie. Stanął do pojedynku z Janem z Aragonii, jednym z najsłynniejszych rycerzy Zachodu, uważanym za niepokonanego mistrza kopii. Gdy obaj ruszyli na siebie w pełnym galopie, przy akompaniamencie okrzyków tysięcy widzów, Polak jednym potężnym i precyzyjnym uderzeniem zwalił Aragończyka z siodła.
Tłum oszalał. Ten jeden cios był wart więcej niż 1000 mów dyplomatów. Cała Europa zobaczyła, że rycerz z Polski potrafi obronić honoru swojego kraju nie tylko słowem, ale i czynem. Jednak jego największa chwila w służbie ojczyźnie nadeszła 5 lat wcześniej, w roku 1410 na polach Grunwaldu. W decydującym momencie bitwy, gdy ważyły się losy całej wojny, wielka chorągiew Królestwa Polskiego z białym orłem, główny sztandar armii, upadła na ziemię. Dla średniowiecznego rycerstwa był to sygnał ostatecznej klęski, zwiastun katastrofy. W serca polskich wojowników wkradła się panika. Wtedy to właśnie Zawisza, walczący w samym sercu bitewnego piekła, miał poderwać do walki najbliższych towarzyszy. Zorganizował szaleńczą samobójczą szarżę, przebijając się przez ścianę wrogów i własnymi rękami podniósł chorągiew z ziemi. Ten jeden gest, ten akt niewiarygodnej odwagi na nowo wlał ducha walki w polskie serca i ostatecznie odmienił losy bitwy. Ale życie Zawiszy to nie tylko pasmo zwycięstw. W służbie u Zygmunta Luksemburskiego walczył także w okrutnych i skomplikowanych wojnach husyckich w Czechach. Tam w roku 1424 dostał się do niewoli. To ważny moment, który obala mit o jego fizycznej niezwyciężoności. Pokazuje, że był człowiekiem z krwi i kości, który znał smak porażki. Jednak nawet w niewoli jego postawa budziła szacunek. Został wykupiony za ogromną sumę, co tylko potwierdzało, jak cennym był rycerzem. Te doświadczenia ukształtowały go i przygotowały na jego ostatnią próbę. Nadszedł rok 1428. Zygmunt Luksemburski zorganizował wielką krucjatę przeciwko rosnącemu w siłę Imperium Osmańskiemu. Zawisza, jako jeden z najbardziej doświadczonych dowódców, stanął na czele oddziałów zaciężnych. Chrześcijańska armia przekroczyła Dunaj i obległa strategicznie położoną twierdzę Golubac w dzisiejszej Serbii. Kampania od początku była jednak pasmem nieszczęść. Sojusznicy okazali się zdradliwi, a turecka armia dowodzona przez samego sułtana Murada II była znacznie potężniejsza niż zakładano. Bitwa szybko zamieniła się w chaos i paniczną ucieczkę. Król Zygmunt, widząc zbliżającą się katastrofę, jako jeden z pierwszych wsiadł na łódź i uciekł na bezpieczny brzeg Dunaju. Pamiętał jednak o swoim najlepszym rycerzu. Wysłał po Zawiszę łódź, oferując mu ratunek. I wtedy właśnie, na zalanym krwią brzegu Dunaju, rozegrał się dramat, który na zawsze zapisał się w historii. Zawisza Czarny, stojąc na czele garstki wiernych towarzyszy, widział uciekającego króla i zbliżające się elitarne oddziały tureckie. Miał prosty wybór: ocalić życie lub ocalić honor. Wybrał to drugie. Odmówił wejścia na łódź, mając według kronikarza Jana Długosza powiedzieć, że jego godność nie pozwala mu odwrócić się plecami do wroga. Został na polu bitwy, by osłaniać odwrót tych, których dowódcy porzucili w panice.
Walczył jak lew, do samego końca, w pojedynkę stawiając czoła dziesiątkom przeciwników. W końcu, wyczerpany i poraniony, został schwytany. Jego koniec był jednak tragiczny i upokarzający, co stanowiło straszliwą ironię losu. Dwóch tureckich janczarów zaczęło się kłócić o to, do kogo należy tak cenny jeniec i jego wspaniała czarna zbroja. W szale kłótni o łup jeden z nich wyciągnął miecz i ściął Polakowi głowę. Tak zginął największy rycerz Europy, nie w chwalebnym boju, ale z powodu ludzkiej chciwości. Zawisza Czarny przegrał swoją ostatnią bitwę, ale wygrał nieśmiertelność. Jego legenda nie opiera się na micie o byciu niepokonanym, ale na twardym fakcie, że jego honor i dane słowo były cenniejsze niż życie. To właśnie ta postawa stała się fundamentem polskiego etosu rycerskiego, a później sarmackiego. W dzisiejszym świecie, gdzie Rosja i Niemcy próbują narzucać nam swoją kłamliwą narrację historyczną, a słowa polityków i sojuszników często okazują się puste, postać Zawiszy staje się potężnym symbolem polskiej wiarygodności i siły charakteru. To przypomnienie, że honor, wierność zasadom i poświęcenie dla sprawy są fundamentem, na którym buduje się prawdziwą potęgę narodu. Prawdziwą siłą Polski nie zawsze były wygrane bitwy, ale niezłomny duch i ludzie tacy jak Zawisza, którzy nawet w obliczu ostatecznej klęski potrafili ocalić to, co najważniejsze. Jeśli ta historia dała Ci powód do dumy, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych opowieści o bohaterach niezłomnej historii. A jak wy sądzicie? Czy honorowa śmierć w imię zasad jest warta więcej niż zwycięstwo za wszelką cenę? Napiszcie, co myślicie w komentarzach.